Siemaneczko, z tej strony Ania, no i dzisiaj będziemy otwierać saszetki z Minecrafta. E, wszystkich figurek do zdobycia jest trzynaście i też są dwie rzadkie, takie nie wiadomo, znaczy no nie wiadomo jakie to są, ale są też dwie rzadkie. I mam nadzieję, że nie będzie żadnych powtórek i że trafimy jak najwięcej figurek. I oczywiście zostawcie łapkę w górę, jak się Wam będzie podobał filmik i zapraszam do oglądania. Dobra, to otwieramy pierwszą saszetkę. Tutaj jest. Um. I pierwszą figurkę to mamy krowę grzybową z biomu grzybowego. E, dobra. Druga, druga saszetka. Um, tutaj, tutaj mamy zombiaka, wod, wodnego zombiaka. A w trzeciej, trzeciej mamy Steve'a. W trzeciej mamy Steve'a. A teraz w ostatniej saszetce, oby była jakaś może rzadka. O matko. O, no i niestety mamy powtórkę tej krowy. Mamy tutaj zombiaka i tutaj ten kolor tej podstawki jest bardzo ładny. No i jakby ktoś nie widział, no to takie, jakby ktoś nie wiedział, no to takie zombiaki, jak zwykły zombiak wejdzie do wody, no to właśnie się przemienia w takiego wodnego. No i też mamy Steve'a, czyli początkową postać w całej grze. No i niestety dwie powtórki krów z biomu grzybo- grzybowego, czyli takie czerwone, nietypowe krowy. No i jak się ma wiaderko, w Minecrafcie oczywiście, no to można na nie nacisnąć, no i wziąć mleko, a jak się je zabije, no to się zdobywa mięso. W tej całej serii tych Minecraft figurek, no to mamy też do zdobycia mniej więcej trzynaście ich i to mówiłam już na początku odcinka. Na przykład można zdobyć jeszcze wiedźmę, creepera, małego zombiaka, golema, endermana, no i, no i jeszcze inne, no i też dwa, dwie rzadkie, dwie rzadkie figurki. Są to figurki kolekcjonerskie.
No i są wykonane z metalu. Ta seria jest bardzo ładnie wykonana. W ogóle bardzo ładny mają kolor, są realistyczne, takie jakby były w grze. No i jak zostaniecie, jak dos, jak dobijecie dwa tysiące łapek w górę, to, na, to, na, to nagram ich więcej. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I jak wam się filmik podobał, to zostawcie w ko-, to, to napiszcie w komentarzach. Pa!